Czy można kochać Boga, czy można kochać drugiego człowieka najpierw mądrze, nie kochając siebie samego? A siebie kochać to czuć się umiłowanym dzieckiem Boga, to widzieć siebie Jego boskimi oczyma. Wymagać od siebie, ale nie chcieć też od razu wszystkiego w sobie zmieniać. Nie spodziewać się samych sukcesów, natychmiastowych wyników postanowień, nie wściekać się na niepowodzenia. One są jakoś wpisane również w nasze życie. Nie histeryzować, gdy popełni się jakieś głupstwo. I nie karać siebie zbyt surowo. Być cierpliwym wychowawcą samego siebie. To takie ważne, by wtedy, gdy czujesz, że płacze w tobie serce, gdzieś tam głęboko w środku płacze twoje zniechęcenie, niewyspanie, złość i zmęczenie, pozwolić sobie na tę słabość. Przytulić to płaczące w tobie dziecko, pogłaskać, co w tobie cierpi i upomina się o miłość. Człowiek ma tylko jedno serce, którym kocha i którym potrafi nienawidzić Boga, drugiego człowieka i samego siebie.